Dobry wszystkim, w następnym odcinku robimy kredens kuchenny. Mamy oto już początkowo wyszlifowane pierwsze drzwiczki. Tutaj zacznę robić wstępne działanie szpachlóweczką. No, wygląda to całkiem przyzwoicie. Dużo rzeczy się wyrównało pod tym. Zostały takie pojedyncze elementy do zrobienia, jako tutaj taka jest szpareczka. Obicie. Zastanawiam się nad zaszpachlowaniem otworów do klamek, no bo mają być inne. I tak wszystkie fronty, jakie zostały zmontowane, zostaną w ten sam sposób wykonane i przygotowane do ponownego malowania. A więc bierzemy się za robotę. Jesteśmy na etapie rozbrajania drzwiczek z tego, co nam nie udało się zdjąć w stodole po prostu. Trzeba to wszystko porozkręcać. Tak jak już mówiłem, zostają tylko te zameczki. One są przybite, one są bardzo solidnie zamocowane, no i tutaj nie ma co tego ruszać. Szkoda psuć, co jest dobre. Trzeba będzie wokół tego ładnie oszlifować i przy malowaniu trzeba będzie uważać na tą kuleczkę, której zadaniem jest zamykanie i trzymanie drzwiczek w takim jakby zamiast magnesu po prostu to służy. Dzięki temu one fajnie tak robią taki klik, co było już wcześniej pokazywane. Poodkręcamy sobie klameczki. Te klameczki w tym momencie nam bardziej przeszkadzają niż ułatwiają. I zobaczymy, co z nimi zrobimy. O. Podkładki to aż z brudu to się poprzyklejały normalnie.